To znaczy byłem pełen obaw przed tym meczem z tego względu, że w ostatnich meczach drużyna grała dobrze, a wręcz na dobrym poziomie zagrała mecz z Olimpią Grudziądz, gdzie, tak jak powiedziałem, jednostka i to żeśmy uchylili, że bramkarz mógł nam bramkę na 2-2 wyjść, złapać i najprawdopodobniej byśmy wygrali ten mecz z Olimpią Grudziądz. I się bałem z tego względu, że tak, GKS jest, że on musi, tam jest presja, byli też na krótkim zgrupowaniu po meczu z Kaliszem, a my po 3 dniach się bałem, czy dojdziemy i będziemy mogli sprostać, jeżeli chodzi, miałem pełni obaw, byłem, jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne, bo my jesteśmy w takich warunkach, a nie innych i po 3 dniach grać z GKS-em, no to potrzeba silnej woli i dobrego prowadzenia się i tak jak mówię, no i takiego podejścia, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i to żeśmy dzisiaj wykonali. Dzisiaj znowu rozegraliśmy dobry mecz bym powiedział, na poziomie naprzeciwko GKS-u, gdzie GKS będzie walczył o tą pierwszą ligę, to my żeśmy się wykazali dobrze i byliśmy równorzędnym przeciwnikiem, więc stworzyliśmy dwie, trzy sytuacje stuprocentowe, z których mogliśmy zdobyć bramki, ale co mnie napawa optymizmem to, że obrona wreszcie zagrała odpowiednio na odpowiednim poziomie, no i że wszyscy piłkarze byli podporządkowani tak grze obronnej, jak i jak dochodziliśmy do ataku, to takim atakiem zorganizowanym i dlatego jestem pełen optymizmu, jeżeli chodzi o dalsze spotkanie.
Pytania? Gratulacje, trenerze, bo pokazaliście po raz kolejny z GKS-em 0-0, z Górnikiem 0-0. Na tych mocnych potraficie się jakoś zmobilizować.
To znaczy, jak sami pamiętacie, mecz z Olimpią Grudziądz to było 1-0 poprzeczka, na 2-0 mecz by się skończył, ale również mieliśmy też przy stanie 2-1 jeszcze sytuację, a drużyna nie przegrała, tak jak jeszcze raz powtarzam, jednostka przegrała mecz, ale to mówię, no bierzemy wszyscy na to, nie chciałbym tu obarczać tylko i wyłącznie i bramkarza, bo bramkarz dzisiaj dostał szansę i wypełnił ją na 110%, bo dzisiaj był zupełnie Tobiasz inny, jak był w meczu z Olimpią Grudziądz. No ale to się brało z tego, że wszyscy się denerwują. Ja już bym chciał skończyć ten mecz i ten temat Olimpia Grudziądz, bo uważam, że niezasłużenie przegraliśmy. A dzisiaj mogliśmy wygrać to spotkanie. Mówię, o jedną sytuację byliśmy, no GKS może miał inicjatywę, ale my byliśmy o jedną sytuację lepsi, jeżeli chodzi o stuprocentowe sytuacje.
Michał Cywiński dzisiaj wypadł w ostatniej chwili. Co się stało? Kontuzja?
No i tu jest właśnie teraz czas na tych, którzy mniej grali. Nieraz można powiedzieć, że no byli niezadowoleni, że siedzą na ławce. No i dzisiaj mecz pokazał, że każdy chce grać. No byliśmy pełni obaw, jeżeli chodzi o Filipa Karmańskiego, bo Był ostatnio co wejście, to nie było to tak, jak powinno być, ale dzisiaj przed meczem wypadł Michał, porozmawialiśmy krótko. Mówię do Karmana, no to jest czas, żeby się pokazał, a nie żeby grał tak jak 2 lata temu czy rok temu, przynajmniej jak był Jimmy tutaj, przy Jimmy naprawdę dobrze, dobrze grał i dzisiaj tyle, ile miał, tyle grał i wypełnił tą lukę po Michale. No i druga taka sytuacja z obrońcą, tak? Też Wajsak wypadł, a Kujawa pokazał, że na treningach na tym walczył o to, żeby powrócić i pokazał, że naprawdę jest to ambitny chłopak i dzisiaj rozegrał bardzo dobre spotkanie. Zresztą dwójka Mruk i Kujawa nie popełniła błędu, jak cała obrona. I myślę, że należą się duże słowa uznania tym piłkarzom, bo te stałe fragmenty gry to GKS strzela bramki zawsze jest bardzo groźny i my żeśmy sobie poradzili poza jedną sytuacją, gdzie Karmański wybił piłkę z bramki, ale również oni mieliśmy Polkowski taką sytuację, która zakończyłaby mecz i najprawdopodobniej byśmy wygrali ten mecz, no ale przyjmujemy remis, bo wiemy z kim graliśmy.
Tak, jesteśmy po drugim meczu wyjazdowym z rzędu, gdzie odrabialiśmy dzisiaj straty związane z naszym zakażeniem koronawirusowym. Wiadomo, tych 16 zawodników było chorych i tak trochę do siebie dochodzimy, ale nie tak może jak ja bym chciał, bo wydaje mi się, że mogło być trochę dynamiczniej. Brakuje mi bardzo tego punktu w Kaliszu, bo gdybyśmy dzisiaj byli po tych dwóch meczach, Kalisz walczy o baraże, Stargard bardzo mocno o utrzymanie i to się czuje i to widać. To nie są łatwe mecze, trudne mecze i na pewno jeżeli byśmy przywozili 2 punkty, to by było to minimum do Katowic przywiezione tak, jakby się chciało. Mamy jeden punkt z tego dwumeczu, musimy mieć głowę przed tymi następnymi meczami podniesioną, mieć do głowy. Musimy przede wszystkim wzmocnić się w działaniach ofensywnych, bo wydaje mi się, że w tych dwóch meczach, mimo dobrych momentów, jeśli chodzi o prowadzenie gry i o sposób gry, to tak, ale tego błysku w polu karnym trochę nam brakuje, trochę jesteśmy łatwo rozszyfrowani dla przeciwnika, jak dzisiaj byliśmy dla Błękitnych i można powiedzieć, że w jakiś sposób oni w tym własnym polu karnym z nami sobie radzili. Nie ma co narzekać, zostało 6 meczy, arcyciekawa rozgrywka, jesteśmy w grze, dzisiaj zdobyliśmy 60. punkt w lidze, no cóż, no głowy do góry i gramy dalej.